Oferujemy tutaj system nawigacji C H C N A V, który prowadzi z dokładnością dwa i pół centymetra i powtarzalnością, gdzie linie są zapisywane w nawigacji i jest mapowanie pól. Ta antena ma w sobie wbudowany żyroskop. To jest jedyny element, który jest, jest na dachu. Ma sześć konstelacji, czyta z sześciu konstelacji satelit, a z systemu darmowego bierze poprawki z A S G E P O S. Kierownica elektryczna lub drugie wydanie tutaj systemy hydrauliczne, gdzie wpinamy się w kant ciągnika i wtedy nawi-, wtedy nawigacja prowadzi także po siłowniku.
Po siłowniku.
Jest możliwość autozawracania, tutaj jest do następnej linii, a w kolejnych edycjach oprogramowania będzie dostępny zarówno ISOBUS, Section Control, jak i trzy D oprogramowanie, wizualizacja tego.
O. A kiedy w domu będę siedział?